Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przemienić swoją farmę z maszyny do zdobywania surowców w całkiem niezłą maszynę bojową. Witam wszystkich, z tej strony Snow i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o tym, że właśnie te nasze konto far-, konta farmy, których często mamy całkiem sporo, e, których zwykle używamy do zbierania właśnie surowców, no i to jest tak jakby główna, główna rzecz, którą robię, główny cel, dla których zakładamy farmy, żeby gdzieś tam wspomagały te nasze główne konto, ale wydaje mi się, że naprawdę meta w Rise of Kingdoms przemieniła się do tego stopnia, że te konta farmy naprawdę mają coraz to większe i większe znaczenie, jeśli chodzi o walkę w Rise of Kingdoms, jeśli chodzi o K V K, i są takie sytuacje, w których naprawdę konta farmy mogą zdecydować o waszym zwycięstwie albo o porażce w K V K. Także zachęcam gorąco do obejrzenia tego odcinka. Zacznijmy sobie od odpowiedzenia na pytanie, dlaczego tak jest. Ano dlatego, że myślę, że większość graczy zauważyła, że królestwa w Rise of Kingdoms zaczęły się kurczyć. W takim sensie, że coraz więcej królestw to są królestwa, które składają się tak naprawdę z jednego sojuszu. I te sojusze bywają bardzo różne. Niektóre są hiperaktywne z wielkimi wielorybami, inne mniej aktywne, ale już niemal prawie zawsze będzie to jeden sojusz, ewentualnie dwa, może półtorej, ale w większości królestw w Rise of Kingdoms na dzień dzisiejszy to będzie jedno królestwo. Tutaj od razu wyłączam nowe królestwa, e, te, które jeszcze nie weszły w sezon podbojów, bo to jest troszeczkę inna bajka. E, Natomiast jeżeli pomyślimy sobie właśnie o większości królestw i pomyślimy, że to jest jeden sojusz, e, no to też można pomyśleć, że naprawdę prawie zawsze będziemy mieli problem, jeśli chodzi o jednostki, szczególnie na takich mniejszych królestwach, gdzie, y, nie mamy aż tyle siły. Często chcemy gdzieś tam oszczędzać te nasze jednostki, żeby móc wystawić pięć, sześć albo nawet siedem marszy, w których będziemy wystawiać nawet po czterysta tysięcy jednostek. No i nie chcemy, e, za dużo zabijać tych naszych jednostek ze względu na to, że gramy K V K, e, prawie że cały czas w systemie takim bardzo ciągłym. Nie jesteśmy w stanie tyle trenować, żeby cały czas, e, tych jednostek tracić. No i wtedy pojawiają się właśnie konta farmy, które mogą być naprawdę fantastyczne. Jedna rzecz, która jest tutaj bardzo, ale to bardzo ważna, to to, że jeżeli dołączycie do garnizonu albo do mobilizacji swoimi jednostkami, e, i to one przejmują tak jakby statystyki tych osób, które są w garnizonie, czyli i nie tylko chodzi tutaj o dowódców, ale też chodzi tutaj w ogóle o, e, statystyki. E, chodzi tutaj właśnie o to, że nawet jeżeli moje jednostki mają bardzo słabą technologię, no bo jak sobie tutaj zobaczycie na technologię moich jednostek, to widzimy, że jest bardzo słaba, że te moje T cztery to nie są mocne T cztery, tylko widzicie tutaj, że ta technologia wojskowa u mnie wygląda no tragicznie słabo wręcz. Ale jeżeli ja dołączę do mobilizacji albo do garnizonu, to wygląda to tak, jakbym wszystko tutaj miał wymaksowane. No wszystko, wszystko, tak? Więc nagle te moje jednostki T cztery z tych byle jakich, które są teraz, stają się bardzo, ale to bardzo mocne. No i to jest kluczowe, jeśli chodzi o walkę farmami. Najczęściej farmy wykorzystujemy do garnizonu, ponieważ w garnizonie jest nam po prostu najłatwiej. Jak to łatwo zrobić? Wystarczy teleportować się w miarę blisko flagi, która jest broniona i dołączamy jednostkami do tej flagi, żeby się po prostu bronić, tak? Jedna, drugi marsz i tak dalej, i tak dalej. Wielkim, ale to wielkim plusem farmy jest to, że oddziały, które mamy w farmie, to są oddziały, których, na których nam nie zależy. Dlaczego tak jest? Ano dlatego, że żeby zbierać surowce, to nie potrzebujemy tak naprawdę bardzo dużo jednostek, a wszystkie jed-, inne jednostki, które mamy, są nam po prostu zbędne. Jak widzicie, ja tutaj na mojej farmie mam trochę ponad milion jednostek, co nie jest dużym wynikiem. Są osoby, których te czwórek tutaj będą miały dwa miliony, trzy miliony, nawet pięć milionów. Jeżeli nie ma się właśnie tak mocno rozwiniętej technologii, to widzicie, że ta siła też nie będzie zbyt wielka. W wielu królestwach te osiemnaście milionów, które ma moja farma, powiedzmy, że dotrenowałbym, y, sporo tam jednostek, to miałbym może około dwudziestu pięciu milionów, to i tak nie będzie te top trzysta. A jeżeli moja farma nie będzie w top trzysta, to znaczy, że nie będzie też zmieniała naszego matchmakingu królestwa, czyli tego, jakich będziemy mieli rywali, y, w kolejnym K V K. Skoro to nie będzie miało żadnego wpływu na naszych rywali, a mogę tutaj naprawdę sporo jednostek wrzucić, no to jest to oczywista przewaga, tak? No bo, y, w samym tym garnizonie to jest tak, jakbyście, y, jakby rywale musieli użyć jednostek, y, zwykłych, takich, które ich bolą, takich, które muszą później trenować, takie, które sprawią, że oni będą się męczyć, a wy używacie jednostek, na których wam kompletnie nie zależy, których śmierć albo życie nie ma dla was żadnego znaczenia. No i właśnie tutaj będziemy sobie mówić o tym, jak to zrobić, żeby te farmy nasze rzeczywiście były, e, takimi walczącymi farmami i że coraz częściej, i wydaje mi się, że ta farm meta trochę się będzie przesuwać. Często, e, oczywiście nie, nie powiem, że farmy teraz decydują o tym, czy ktoś wygrywa albo przegrywa K V K. Nie, to nie jest o tym odcinek. Wydaje mi się, że ta em, przewaga w polu, y, jest i tak cały czas najważniejsza, więc to nie jest tak, że farmy totalnie zmienią oblicze K V K, ale one w pewien sposób mogą oczywiście pomóc. Jeżeli mamy takie K V K gdzieś tam na ostrzu noża, e, gdzie może to iść w jedną albo w drugą stronę, to rzeczywiście farmy mogą nam pomóc. Ja pamiętam, myśmy mieli kiedyś takie, e, K V K, to było w tym scenariuszu Niezłomni Wojownicy, gdzie przegrywaliśmy, myślę tak w miarę obiektywnie, przegrywaliśmy strefę i kiedy zaczęliśmy podłączać farmę, y, to zmieniło się oblicze tej walki i finalnie tą strefę wygraliśmy i mie-, mamy sto procent pewności, wszyscy, którzy w tym uczestniczyli, że wygraliśmy tą strefę dzięki farmom. No bo każ-, y, parę osób zaczęło wrzucać po pięć sześć farm w okolicach flagi, no i zaczęliśmy tankować tego przeciwnika, aż oni już nie mieli siły atakować naszych garnizonów, no i wtedy my przeszliśmy do kontrataku, y, i rzeczywiście te farmy mają znaczenie. Także warto pomyśleć w ogóle, że jest coś takiego i te farmy będą ważne. Żeby te farmy mogły atakować, no to pierwsza taka podstawowa rzecz to będzie, y, że trzeba sobie odblokować, y, te jednostki T cztery. No, jednostkami T trzy niestety nie zawalczymy, te T cztery też są słabsze, ale to są już takie jednostki, które naprawdę mogą sobie poradzić, tak? Wiadomo, że one nie będą miały lepszych tam wymian z T pięć, ale koniec końców, tak jak mówię, znowu to są jednostki, które nam są w ogóle bezużyteczne i możemy użyć ich do walki. Bardzo ważne będzie tutaj trenowanie pasywne, czyli to, co ja teraz robię. Po prostu trenuję sobie jednostki. Oczywiście mógłbym tutaj jeszcze, e, run używać albo, nie wiem, tytułów, ale w większości graczy nie będzie nam się chciało tego robić. Nie ma to tak wielkiego znaczenia, ponieważ trenowanie pasywne jest super. Ja sobie tutaj trenuję, nic nie muszę wielce robić, nie tracę przy tym jakichś wielkich, y, surowców, y, i trenuję jednostki, które właśnie w razie W, w razie jakiejś draki mogę sobie spokojnie później użyć, a wydaje mi się, że coraz częściej nasze farmy będą używane niemalże nagminnie, że będą używane niemalże cały czas. E, To, co robi na przykład Królestwo dziewięćset sześćdziesiąt G T, gdzie to wiecie, to jest ogromne królestwo wielkich wielorybów i wyobraźcie sobie, że oni używają farm nie tylko jako garnizonu, o którym już powiedziałem, ale robią coś takiego, że na przykład robią mobilizację i ta mobilizacja jest tylko i wyłącznie z farm. Czyli puszczacie mobilizację, lider mobilizacji na przykład wkłada tam trzy jednostki T pięć i wszyscy dołączają tylko i wyłącznie farmami. No i co? To jest taka mobilizacja, na której wam totalnie nie zależy. Możecie nawet dołączać do tej mi-, mobilizacji głównymi kontami Ale możecie ją po prostu puścić samą i niech się dzieje co chce. Ewentualnie G T jeszcze często tak robiło, że właśnie dołączało później swoimi głównymi kontami albo swarmowali tą flagę, okrążali, atakowali. E, można na to zrobić w różny sposób, ale w ogóle sama taka mobilizacja, gdzie nie zależy wam na zmarłych jednostkach, wydaje się być naprawdę spoko. Ewentualnie można też zrobić tak, że opanowujecie pole i jeszcze nawet dołączać do tej mobilizacji możecie też jednostkami z farm, co jest oczywiście dużo trudniejsze, tak więc dużo łatwiej wycofać gdzieś tego lidera mobilizacji, dołączyć, y, farmami, no i już ta fa-, już ta mobilizacja z farmami gdzieś tam uderza, a my później dołączamy głównymi kontami. No jestem ciekawy właśnie, jak to będzie wyglądało u nas na takim małym królestwie, y, gdzie te farmy wydaje mi się, że mogą mieć jeszcze większe znaczenie, y, niż, niż na takich większych królestwach, ale to znowu, y, na większych królestwach tych farm będzie dużo, dużo więcej, więc, y, cały czas mam takie wrażenie, że te farmy są naprawdę, kurczę, bardzo, ale to bardzo ważne. No dobrze, to powiedzmy, że mamy już odblokowane jednostki T cztery, trenujemy sobie. Y, O czym warto pamiętać, żeby ta nasza farma była dobra do walki? Przede wszystkim, y, ja bym polecał jednak nie pompować siły na tym, na tej naszej farmie, y, bo to będzie sprawiało, że no im więcej siły na tym koncie, tym, y, jakby większa szansa, że gdzieś tam wejdziemy do tego matchmakingu, czego byśmy po prostu nie chcieli. Więc ja ogólnie nie polecam na koncie farmie jakoś robić wielkich ulepszeń, czy to budynków, czy to zwłaszcza technologii, która będzie nam podnosiła siłę. Na pewno nie polecam iść na te piątki na farmie. Wydaje mi się, że to jednak jest przerost formy nad treścią. Y, Na pewno nie ch-, nie opłaca mi się robić jakichś tutaj specjalnych dowódców i tak dalej, no bo jeżeli nie będziemy inwestować w technologię, to nawet z dobrymi dowódcami to tutaj za dużo nie powalczymy. Jeżeli już ktoś się zdecydował, już taką farmę ma, gdzie te badania ma zrobione, chociażby te, te czwórki maksymalnie, e, czy nawet te piątki, to wydaje mi się, że dobrym pomysłem są właśnie na takich farmach te ataki dystansowe. Można zainwestować w tych dowódców z inżynierii, rzeczywiście gdzieś tam tą swoją ar-, y, tą swoją farmą strzelać z dystansu. Może to być całkiem niezły pomysł, tylko znowu no nie będziemy mieli na tej farmie technologii K V K. Ech, pytanie, czy opłaca się mieć tyle siege'u, jeżeli to by jeszcze miały być te piątki na farmie. Yy, Pytanie też, czy nie stracilibyśmy więcej na tym surowców niż zyskali, ale ewentualnie jest to do przemyślenia. Ja ogólnie to nie jest coś, co polecam. To, co polecam, to jest właśnie taka farma, gdzie macie minimum siły, że na przykład sobie te budyneczki do zdobywania surowców dajecie rzeczywiście na ten dwudziesty piąty poziom, ale całą resztę zostawiacie i po prostu tylko i wyłącznie trenujecie jednostki i to naprawdę spokojnie wydaje mi się, że wystarczy. Nie musicie walczyć w polu tą farmą, wystarczy jak już będziecie w garnizonie tą f-, farmą i jak będziecie w mobilizacji, to już jest naprawdę bardzo spoko.
Bardzo fajna rzecz, o której warto pamiętać, to że Lilith daje nam możliwość grania na dwóch kontach, które są nawet na dwóch postaciach, bym powiedział, które są na tym samym koncie. Czyli zobaczcie, ja tu mam, e, kilka swoich kont i teraz, jeżeli jestem zalogowany na swojej farmie, to mogę na telefonie na przykład zalogować się na moje główne konto i kontrolować je dwa w tym samym czasie. I teraz <laughs> ile będziecie mieli, y, tych różnych jakby urządzeń, na których się zalogujecie, tyle farm moglibyście obsługiwać. No, nie mówię tutaj, żeby ktoś włączył sobie pięć telefonów i pięcioma farmami grał równocześnie, ale granie chociażby dwoma, że na przykład głównym kontem gracie sobie na, mm, na komputerze, a na telefonie włączacie sobie farmę i właśnie dołączacie do mobilizacji albo do garnizonu, to już jest naprawdę bardzo fajna opcja, dzięki której będziecie mogli znowu trochę więcej tych swoich jednostek wrzucić. To jest coś, co bardzo często, e, robimy i wielu graczy już często robi i to też bardzo zachęcam, żeby to było. Tutaj od razu też kwestia, e, dla leadershipów. Warto uwzględnić farmę. To, co już niektóre królestwa robią, u nas też to się, e, dzieje, czyli jeżeli jest koniec K V K, to dajemy statystyki nie tylko i wyłącznie naszych głównych kont, ale wrzucamy też statystyki naszych farm, czyli ile tam zmarło jednostek na farmach, tak żeby zmobilizować też ludzi do używania farm na K V K. Myślę, że to już jest też dosyć powszechne, y, ale warto o tym pamiętać, tak, żeby to nie było tak, że ja używam głównego konta i pięciu farm, ktoś używa tylko głównego konta i jesteśmy jakby na takim samym poziomie, mimo że te moje pięć farm naprawdę się bardzo przysłużyło dla królestwa, e, co było bardzo ważne. Oczywiście używanie tych farm jest już dosyć, y, starym trendem, to nie jest nic wymyślonego wczoraj ani rok temu, e, ale warto, myślę, o tym też pomyśleć. E, Kiedy myślimy o farmach, e, i używaniu ich w wojnie, to będzie bardzo ważne też, żeby można było dosyć dużo jednostek wysłać. E, Przydają się tutaj na pewno te zwię- powiększenia armii, których ja, jak widzicie, nie mam zbyt dużo. E, No i niedobrze, przydałoby się, żebym ich miał więcej, także, e, mógłbym sobie tutaj na przykład użyć klejnotów, żeby te rzeczy kupić, ale możemy też spokojnie zrobić sobie takie rzeczy za darmo. Na przykład, kiedy pojawia nam się Mightiest Governor, e, to używając naprawdę niewielkiej ilości jednostek, taką sobie zrobić mały, mo-, małą potyczkę, kiedy jest kill event i tam możemy dostać dwadzieścia pięć procent powiększenia armii, dzięki czemu będziemy mogli dołączyć do garnizonu albo do mobilizacji większą ilością jednostek. To, co też bardzo polecam, to żeby się przygotować, bo bardzo często, kiedy dołączamy właśnie do garnizonu, do mobilizacji, to robimy to na rympał byle jak. Jeśli jest to garnizon i jesteśmy blisko i możemy sobie skakać między miastami, to rzeczywiście nie ma to jakiegoś wielkiego, y, problemu, ale warto sobie swoje farmy też przygotować. O co mi tutaj chodzi?
Zobaczcie na przykład, co ja tutaj mam. Mam przygotowane jednostki, które będę wysyłał i mam tutaj nieprzypadkowo, może najpierw pokażę Wam te czerwone, mam tutaj Osmana i mam Sarkę. Dlaczego? Bo na Osmanie mam wymaksowaną umiejętność czwartą, czyli dziesięć procent więcej limitu jednostek i to samo ma tutaj Sarka. Sarka, którą na farmie najczęściej tak już macie wymaksowaną, bo to jest dowódca też używany do zbioru. Dzięki temu mam dwadzieścia procent więcej jednostek i nawet bez powiększenia armii jestem w stanie wysłać, zobaczcie, piechoty dwieście piętnaście tysięcy. Zwykle, gdybym użył jakiegokolwiek innego dowódcy, a czekajcie tutaj, na przykład sobie użyjmy, nie wiem, że wysyłam Athelfledę, to zobaczcie, mam tylko sto pięćdziesiąt osiem tysięcy, tak? Jeżeli to będzie double C, żeby szybko szedł, to to jest sto sześćdziesiąt sześć. To już jest pewna jednak różnica, tak? dwieście piętnaście będzie dużo lepiej, szczególnie jeszcze jeśli zależy nam na tym, żeby wysłać dużo jednostek szybko, warto, żeby mieć to przygotowane i na przykład zobaczcie, piechota, kawaleria, łucznicy, tak? Jestem przygotowany, żeby dosyć szybko te jednostki wybrać. Jeżeli potrzebuję drugiego marszu, to mam tutaj Belisariusza, który jest dosyć szybki, mam go dosyć w ogóle tutaj na wysokim poziomie. Mam Scipio, który też ma tą opcję powiększenia marszu, nie mam tutaj dziesięć procent, jeszcze ostatnia ta umiejętność musi wpaść, ale właśnie tutaj też wysyłam po dwieście trzynaście tysięcy bez powiększenia armii, tak? Czyli gdybym tutaj miał te powiększenie armii dwadzieścia pięć procent, to mógłbym tych jednostek wysłać jeszcze więcej. Warto sobie to przygotować wcześniej, żeby właśnie dosyć szybko wysyłać, żeby nie musieć później, wyobraźcie sobie, kiedy walczycie głównym kontem w polu i musicie szybko wysłać konto, jakieś jednostki z farmy, to warto, żeby to było tylko klik, klik, klik i raz, dwa, trzy szybko, bo nie ma czasu wtedy właśnie mieszać sobie tymi tutaj paskami, tak, żeby to były te jednostki albo tamte. Fajne jest, fajne jest to, że jeżeli mamy to przygotowane, można, jeżeli macie tyle tego siege'u, to można jeszcze oczywiście siege tutaj też spokojnie sobie wybrać. No i w ten sposób sobie po prostu walczymy szybciej. Taką też ważną sprawą jest to, że jak już macie te jednostki i wszystko przygotowane, to żeby nie wysyłać za bardzo jednostek swoich, że na przykład jesteście tam, nie wiem, w Z cztery i wysyłacie jednostki bardzo, bardzo daleko, tak, żeby szły nie wiadomo ile kilometrów, że na przykład tutaj wysyłam teraz wsparcie i wysyłam sobie te jednostki, one będą szły szesnaście minut. Wiadomo, że to zniszczy nasz garnizon, to już o tym nie będę opowiadać, ale nawet jeżeli byśmy szli nie do mobilizacji, tylko gdzieś tam sobie przygotowujemy te jednostki, to uważajmy, bo jak wyślemy te jednostki tak daleko, to to będzie idealna pożywka dla wszystkich, którzy będą chcieli sobie łatwe kill pointsy tutaj zdobyć, tak? Czyli te ładowanie właśnie farm dla niektórych graczy, którzy gdzieś tam będą stali z boku i będą polowali właśnie na takie wasze marsze. Jeżeli ich złapią, no to zniszczą ich kompletnie, tak? Do tego poziomu, że często na farmach, ja na przykład na farmach, widzicie, nie mam nawet poziomu takiego szpitala, mam tu jeszcze jednostki w szpitalu, które będę musiał uleczyć, ale Wracając do tego, co jest, co jest tutaj, to ważna jest naprawdę sprawa taka, że te jednostki jest łatwo zniszczyć, więc warto pamiętać o tym, że jak już je gdzieś wysyłamy, to żeby wysyłać bezpiecznie, wysyłać albo na terytorium naszego sojuszu, gdzie widzimy, że nikt ich nie zaatakuje, albo skaczemy sobie przez miasta od jednego do drugiego, czy chcemy dołączyć do mobilizacji, czy garnizonu, tak żeby się ustawić gdzieś blisko, schować się w tych miastach. Absolutnie nikt nie może nas w polu atakować, bo wtedy cała ta nasza inwestycja bardzo szybko zniknie. No i znikną nasz, nam też nasze jednostki. Wiem, że to często bywa, że ktoś nam te jednostki atakuje, że je finalnie tracimy. No nie jest to też koniec świata, bo zazwyczaj na tych jednostkach z farmy się tak bardzo nie przejmujemy, no ale właśnie wydaje mi się, że te jednostki będą coraz to, coraz to ważniejsze dla nas i to, że będą żyły i że będziemy mogli użyć ich coraz więcej, będzie naprawdę ważne. Także warto, skoro już gdzieś tam się staramy, żeby tych farm w ogóle używać, to warto to robić tak, żeby, żeby nie były aż tak mocno atakowane. Ja często robię nawet coś w tym stylu, żeby nie zabierać miejsca moim miastem, że teleportuję się w pewne miejsce, czyli robię skok, tak, teleportuję się blisko flagi albo blisko jakichś miast, rozsyłam pięć marszy z mojej, z mojej farmy i wracam się na przykład do Z cztery i później tymi marszami sobie spokojnie gdzieś tam dołączam do mobilizacji i tak dalej, i tak dalej. Jest idealnie wtedy, jeżeli na tej farmie będziecie mieli dużo teleportów. Ja tak jak widzicie teraz tu mam czterdzieści sześć takich teleportów, więc naprawdę możliwości teleportacji będę miał bardzo dużo. To jest też warto, żeby, żeby pamiętać o pewnych rzeczach, które się przydają na wojnie. Na pewno przydaje się bardzo teleportacja, na pewno przydają się też te tarcze, które mamy. Ja widzicie, tutaj już mi została tylko jedna. Na pewno przydają się też te opcje, gdzie mamy powiększoną armię, gdzie będziemy mogli wysłać więcej jednostek. E, także e, to tyle. E, polecam bardzo. Jeśli już macie farmy, to robimy te czwórki, trenujemy te czwórki, a później też te farmy używamy do tego, żeby nasze królestwo było silniejsze. Bardzo to polecam. Jestem ciekawy, jakie wy macie historie. Podejrzewam, że niektórzy mogą się pochwalić naprawdę fantastycznymi liczbami, jeśli chodzi o farmy. Jak widzicie, moje farmy nie mają ani super kill pointsów, ani też chyba jeżeli miałbym tutaj pokazywać statystyki zmarłych jednostek, no w sumie sześć milionów trochę tutaj mam, ale jak one umarły, to też nie powiem, że one wszystkie umarły w mobilizacji albo we fladze. Wydaje mi się, że większość z nich zmarła po prostu przez moją głupotę, ale gdybym właśnie grał sprytniej i sześć milionów jednostek zmarłych w wojnie, to by było naprawdę całkiem niezły wynik i myślę, że te sześć milionów moje wzięłoby też ze sobą parę dobrych milionów jednostek wroga i to jest na pewno cenne. Okej, z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.